Siemanko, siemanko, witajcie kochani bardzo serdecznie. Chciałem was powitać po raz kolejny na moim kanale. Oczywiście witam wszystkich moich widzów, którzy mnie oglądają. Eee, także witam hejterów. Eee, zanim tutaj zaczniemy e, film na temat kłamstw Patryka Barańskiego, e, postanowiłem odnieść się do Piotra Strzały, kilka słów e, na jego temat. Także zaczynamy. Na początku chciałem pogratulować Piotrowi Strzale bardzo dobrego wyniku na Mistrzostwach Polski Weteranów. Naprawdę forma była mega. Zrobiłeś kawał dobrej roboty. Widać ogromny progres przez ten rok czasu, że nie siedziałeś na tyłku, tylko naprawdę ostro przepracowałeś ten cały okres przygotowawczy. No i forma jest kosa i czekam na kolejne zawody, bo z pewnością tutaj będzie naprawdę, naprawdę fajny wynik. Eee, I to jest najpiękniejsze w tym wszystkim, że po jakimś czasie możemy u kogoś zauważyć progres, że rzeczywiście ten człowiek e, przepracował mocno cykl przygotowawczy, że dał z siebie wszystko, no i rzeczywiście, że ta sylwetka się zmienia, bo naprawdę u Piotra ona się zmieniła, dużo lepsze docięcie, e, no i wymiary też robią, robią naprawdę niezłą e, robotę. E, także tyle tytułem wstępu. Gratulacje do Piotrka, pełen szacunek, że w tym wieku potrafi zrobić taką formę. Naprawdę, respekt. Ok, a teraz przechodzimy już do tematu Patryk Barański i jego kłamstwa. Jeśli chodzi o temat Patrysia dzisiaj i jego kłamstw, będą to trzy takie szybkie tematy. Pierwszy temat dotyczący tych jego podopiecznych i wstawiania tych niby przemian na jego fanpage'u. Druga kwestia to z tym oszustwem związanym z jego body fatem. A ostatni temat to już całkowite przegięcie, czyli te zawody Mistrzostwa Wielkiej Brytanii, które, nie okaza- które okazały się być tylko eliminacjami. Także no tutaj myślę, że może być ciekawie. Zaczynamy od tego pierwszego tematu, czyli od e, jego podopiecznych i wrzucania tych jego filmików e, z przemian, przepraszam, nie filmików, tylko zdjęć z przemian, a także tych ewentualnie filmików z podopiecznymi, który był tylko jeden. E, więc zaczynamy. Zastanawiające jest to, że jeżeli przejrzymy w ogóle jego, że tak powiem, fanpage, zobaczymy tam tylko i wyłącznie pięciu, sześciu podopiecznych i tylko i wyłącznie ich zdjęcia umieszcza.
E, Patryku drogi, taki wielki trener jak ty ma tylko, nie wiem, pięciu podopiecznych. Na swoich materiałach chwalisz się, że masz tylu podopiecznych, e, że twoi podopieczni e, przechodzą takie spektakularne e, przemiany. Natomiast no, na fanpage'u umieszczasz ich bardzo mało, więc no gdzie te przemiany spektakularne twoich podopiecznych? No skoro ich jest aż tak dużo, jak się chwalisz, to według mnie powinieneś e, zamieszczać coraz więcej tych e, materiałów, prawda? Pokazać, że, że tutaj e, ci twoi podopieczni robią super robotę, że jesteś mega super zajebistym trenerem, e, że twoje rady e, przynoszą tutaj odpowiednie rezultaty dla podopiecznych, więc bardzo zastanawiające jest to, że, że umieszczasz tylko i wyłącznie te same zdjęcia w kółko, tak? Bo nie ma tutaj tak naprawdę nowych zdjęć. Ja rozumiem, jeżeli byś umieścił pod tego samego podopiecznego, ale z nowymi zdjęciami, że on jeszcze po poprawił tą formę, no to okej, można to zrozumieć, ale tu umieszczasz te same zdjęcia od około pół roku. Te zdjęcia są nawet niczym się nie różnią, tak? Nie wiem, po prostu robisz to, nie wiem, na pałę tylko i wyłącznie, żeby dodać te fotki, żeby coś się działo. Tak samo swoje zdjęcia bardzo często dodajesz e, te same. E, dzisiaj też dodałeś filmik i wczoraj to jest to samo na tym filmiku, niczym się nie różni, oprócz tego, że, że jest inny tytuł. Także zastanawiające jest to, po cholerę dodajesz tych samych podopiecznych e, i, i nic więcej, tak? Ja mam pewne swoje przypuszczenia, że dodajesz to, bo nie masz swoich już dalej podopiecznych, nikt nie chce z tobą współpracować i chcesz po prostu tymi spektakularnymi przemianami tych swoich podopiecznych, którzy, kto wie, czy w ogóle są twoimi podopiecznymi, e, jakoś, że tak powiem, przekonać osoby, żeby ci zaufały, wpłaciły ci pieniądze za dietę kopiuj wklej i za plan treningowy, który nie ma sensu, bo też jakby do ciebie pisałem i wiem, jaki plan ty dajesz swoim podopiecznym. Jeśli chodzi o drugi temat, drugą kwestię, tutaj dotyczy ona oczywiście tych jego pomiarów body fatu i chwalenie się, że miał trzy procent tkanki tłuszczowej. Oczywiście jest to bzdura totalna, tak jak zauważył Piotr Strzała na swoim materiale. Patryk po pierwsze nie umie mierzyć poziomu tkanki tłuszczowej, po drugie jego sylwetka nie miała absolutnie trzy procent tkanki tłuszczowej, to widać gołym okiem, tam było około sześć siedem może procent, a na pewno nie było trzy procent. Dodatkowo nie można mierzyć tkanki tłuszczowej tylko i wyłącznie w jednym miejscu.
Eee, jest ogólnie rzecz biorąc wzór, który jest, przyjmuje trzy miejsca, tak? Więc yy, i to dopiero z tego, z tych trzech miejsc suma daje nam tak naprawdę wynik procentowy tkanki tłuszczowej. Więc to, że tu mam trzy centymetry, czy, czy trzy milimetry, czy, czy trzydzieści centymetrów, to nie oznacza, ile ja mam tkanki tłuszczowej. Muszę to po prostu zliczyć po, i dopiero, e, że tak powiem, wyjdzie mi wynik, ile mam tkanki tłuszczowej. Dlatego po raz kolejny Patryk pokazuje brak jakiejkolwiek podstawowej wiedzy z zakresu, że tak powiem, dietetyki, czy też e, kwestii treningu siłowego. E, to jest totalny amator, który nie ma kompletnie za grosz wiedzy, e, bo poza tym, że ma docięcie, tak naprawdę nie osiągnął zupełnie nic. I nawet nie potrafi posiedzieć nad książkami i przyswoić podstawowej wiedzy, jeżeli chodzi o terminy związane z kulturystyką czy też dietetyką. To jest naprawdę bardzo, bardzo słabe, jak na osobę z dwudziestoletnim doświadczeniem. Jeżeli chodzi o to podniecanie się nad sylwetką Patryka Barańskiego, nie rozumiem tego w ogóle. Faktycznie, no trzeba przyznać, że Patryk ma dobre docięcie, tylko że to docięcie ma już około, od około roku czasu, więc tutaj tak naprawdę ta sylwetka w żaden sposób się nie zmienia u niego. Nadal te jego słabe partie są bardzo słabymi partiami. Mowa tutaj o plecach, które nadal wyglądają bardzo słabo, no i nogach. No, u niego w kategorii no, nogi nie, nie są akurat oceniane, no ale plecy są oceniane, no i widać, że tutaj bardzo dużo brakuje. E, tak naprawdę przez ostatni rok nie jest zauważony jakikolwiek progres u, u Patryka Barańskiego, tak, jeżeli chodzi o jego sylwetkę. E, bo samym docięciem, Patryk próbuje tylko i wyłącznie samym docięciem pokazać, jakie on jest wspaniały i cudowny, no ale oprócz docięcia trzeba mieć jeszcze jakąś fajną masę mięśniową, e, jakąś tą symetrię tej sylwetki, a Patryk jest po prostu mały i docięty i nic poza tym w sylwetce Patryka się nie wyróżnia. Nie ma czegoś takiego, że spojrzymy na tą sylwetkę z wow, powiemy kurde, jesteś docięty zajebiście. I to trzeba mu przyznać, tak? Bo ja nie będę tego mówił, że nie. Ale nie ma tego wow, nie ma tej sylwetki takiej symetrycznej, że patrzymy, mówimy kurczę, bo ale zajebista sylwetka, tak? Nie ma tego efektu wow. I raczej wątpię, żeby Patryk miał tą sylwetkę wow. Jeżeli chodzi o przód, wygląda to dość dobrze, klatka jest w miarę, brzuch jak najbardziej, ramiona tutaj fajne, łapy mógłby mieć trochę większe, no ale jeżeli chodzi o tył, no to tutaj oprócz tyłu barków reszta pozostawia wiele do życzenia. I tak naprawdę w głównej mierze Patryk przegrywa tutaj przez te plecy, no i przez to, że jest bardzo, bardzo malutki.
Więc jeżeli chodzi o tą kwestię jego sylwetki, to tyle. Dla mnie też jest zastanawiające, jak osoba po prostu e, wytrzymuje na tam trzy, czy cztery, czy pięć procent body fatu przez tak długi okres czasu, bo z punktu widzenia fizjologicznego byłoby to bardzo, bardzo ciężkie. Więc po raz kolejny e, jest to bardzo mocno zastanawiające, czy Patryk jest w stu procentach naturalny, bo mm, według mojej opinii nie jest naturalny, więc no, jego wynik tej sylwetki nie jest niczym szczególnym w przypadku, gdy Patryk jest osobą nienaturalną, a wszystko na to wskazuje. Przede wszystkim wskazuje na to fakt, że nigdy nie poddał się badaniom, nigdy, że tak powiem, nie, nie chciał tego zrobić na żywo, zawsze w jakiś sposób starał się wykręcać, e, więc, więc tutaj tak naprawdę bardziej prawdopodobne jest to, że Patryk jest nienaturalny, a w takim przypadku jego forma w żaden sposób nie jest jakaś niesamowita, bo przy środkach dopingujących osiągnięcie takiej sylwetki naprawdę jest możliwe i to nie jest jakiś tam mega ogromny wyczyn. Także no Patryk, troszkę więcej chyba trzeba albo brać tych sterydów, albo troszkę więcej ciężkiej pracy, bo sporo ci brakuje. Według mnie masz potencjał i to spory, ale zamiast wykorzystywać go na ciężkie treningi, ty wolisz krytykować, hejtować, walczyć w internecie i to cię po prostu gubi. I tyle, jeżeli chodzi o ten temat. No i na koniec najciekawsze. Oczywiście chodzi o te jego ostatnie zawody, gdzie Patryk startował na zawodach, e, które były eliminacjami e, do przyszłorocznych mistrzostw Wielkiej Brytanii. E, ja zauważyłem to już na samym początku, dzisiaj też o tym mówił Piotr Szała, ja jeszcze raz troszeczkę o tym powtórzę. E, dwudziestego chyba to było, czy dwudziestego któregoś miał te zawody. Ja sprawdziłem na stronach Federacji N A B A. Rzeczywiście takie zawody miały miejsce, ale to były tylko i wyłącznie eliminacje do ewentualnych e, mistrzostw świata, e, mistrzostw, przepraszam, mistrzostw Wielkiej Brytanii. Więc e, mówienie, Patryk, że jesteś mistrzem Wielkiej Brytanii, czy też e, jesteś najlepszy w Wielkiej Brytanii, no to jest nie dosyć, że brednia, to totalny sarkazm, e, no i idiotyzm. Bo jak możesz powiedzieć, że jesteś najlepszy, czy też jesteś mistrzem, jeżeli nie wygrałeś? Na mistrzostwach Wielkiej Brytanii zająłeś czwarte miejsce. Więc oficjalnie rzecz biorąc możesz powiedzieć, że tak, jestem czwarty w Wielkiej Brytanii. To się z tobą zgodzę, powiem super szacunek. Ale nie możesz powiedzieć, że jesteś najlepszy w Wielkiej Brytanii, bo to tylko były zawody pewnego okręgu, czyli jesteś najlepszy w okręgu, zgadza się tutaj w stu procentach. Zastanawia się, zastanawia mnie też fakt, dlaczego Patryk nie dodał żadnych zdjęć e, itp., jeżeli chodzi o zawody. Pewnie dlatego, że po pierwsze poziom był bardzo niski tych zawodów, a po drugie być może było tam bardzo mało osób, jeżeli w ogóle ktoś był e, na tych zawodach oprócz Patryka w jego kategorii, bo tutaj e, mogłoby być z tym różnie. E, więc no Patryk wstydził się troszeczkę wrzucić e, jakiekolwiek zdjęcia z tych zawodów, ponieważ wiadomo, no jego prestiż w pewien sposób by spadł, że Patryk, nie wiem, wygrał na dwie osoby, na trzy, które jeszcze były w bardzo, bardzo kiepskiej formie. Także tutaj tyle. Mnie zastanawia również fakt, dlaczego Patryk tak bardzo próbuje się, że tak powiem, w pewien sposób pokazać, że on jest najlepszy, czy on ma jakieś kompleksy, czy też, nie wiem, w dzieciństwie coś, coś mu nie wyszło, czy też ma problemy innej natury i w ten sposób próbuje się jakoś dowartościować, bo nie wiem dlaczego, tak? Powiedzenie wygrałem super zawody, tak, eliminacje i tak dalej, no, no okej, no. A po co sobie, że tak powiem, dopowiadać, że wygrałem, jestem najlepszy w Wielkiej Brytanii, wygrałem, jestem mistrzem Wielkiej Brytanii. No to jest troszeczkę niepoważne. Według mnie właśnie Patryk ma jakieś kompleksy, czy to z dzieciństwa, czy to teraz, nie wiem, czy mu się z kobietą nie układa, czy, czy w tych sprawach jest kiepsko, czy też co innego, ale no widać, że tutaj Patryk ma jakieś problemy sam ze sobą i próbuje wmówić sobie i przede wszystkim innym, że jest lepszy niż jest naprawdę. Więc no pora chyba ściągnąć te różowe okulary, spojrzeć prawdzie w oczy, stanąć przed lustrem i chyba tyle. Bo naprawdę takim postępowaniem to za daleko nie zajedziesz. Ja wiem, że chyba ty już wierzysz w te swoje kłamstwa, bo jeżeli ktoś ciągle kłamie, to po prostu w końcu w te kłamstwa zacznie wierzyć. No ale mm, kłamstwa wobec swoich widzów, wobec osób, nie wiem, piętnaście dwadzieścia lat, bo takie cię obserwują, bo nikt starszy i mądrzejszy by ciebie nie obserwował, bo wystarczy obejrzeć twój jeden filmik i od razu wiadomo, z kim ma się do czynienia. Także no nie rozumiem tutaj tego, ale no może pora się zastanowić nad tym, że to jednak nie tędy droga, że to nie prowadzi dobrze. Także czekam niecierpliwie na może twoją zmianę, może na jakąś refleksję.
Okej, na koniec tutaj ciekaw jestem tego jego startu w tych zawodach mister Universe, o których się już tak bardzo mocno chwali. Z tego co wiem, to będą inni Polacy, także też ciekawe, czy powie, że, że byli inni Polacy, czy, czy jak zwykle będzie ciągle podniecał się, że będzie pierwszym Polakiem, jest pierwszym Polakiem i tak dalej, i tak dalej. Po raz kolejny tutaj wychodzi to jego dowartościowywanie się z powodu tych kompleksów. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Nie starałem się nikogo na tym materiale obrażać, bo to nie, nie jest moje w ogóle zadanie, żeby kogoś obrażać. Staram się w sposób rzetelny mówić co i jak, pokazywać, że wasz idol Patryk dwa siedem zero trzy was oszukuje i troszeczkę wbić wam do głowy to, że nie wszystko, co widzicie w necie, jest prawdą. Także życzę wszystkim udanego weekendu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dziękuję za obejrzenie. No i trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Także jeszcze na koniec, standardowo dla wszystkich moich widzów. BUM! Przypinka! Bez jakiejkolwiek pompy. Po prostu tak z marszu, żebyście zobaczyli, bo to jest według mnie najbardziej normalne, a nie napinanie się, pompowanie przez dwie godziny i wtedy pokazywanie swojej łapy. Także jeszcze raz, trzymajcie się.